Wakacyjna Akademia. Witam serdecznie. Dziś odpowiem na pytania o podświadomości. Czy Twoja podświadomość steruje Twoim życiem? Jak odkryć ukryte przekonania w podświadomości? W naszym cyklu Podświadomość, Twój wróg czy przyjaciel właśnie odpowiadamy na takie pytania. Zapewne pamiętasz, czym jest Twoja podświadomość. Może z naszych filmików, może z naszej szkoły, a może z innych źródeł. Wiesz, że część naszej osobowości ukryta jest pod progiem świadomości, mianowicie w podświadomości. W podświadomości mieści się nasz umysł, bowiem pod progiem naszej świadomości są również połączenia neuronowe. I tak jak głowa myśli, tak te połączenia neuronowe, które pojawiają się w naszym ciele, wysyłają impulsy do naszej głowy i w taki sposób powstają myśli, przekonania. Nie wszystkie myśli, nie wszystkie przekonania jesteśmy w stanie przechowywać i kontaktować się z nimi na poziomie świadomym. Kontaktujemy się z tymi myślami, z tymi przekonaniami, które są dla nas aktualne, na których się skupiamy, które są ważne. A w głębi twojej podświadomości toczy się zupełnie inny proces, jest zupełnie inne życie. Twoja podświadomość żyje swoim własnym życiem. Jak to się dzieje, że żyje takim życiem? Jak to życie powstało? Wyobraź sobie małe dziecko, które bawi się w ogrodzie. Robi sobie babki z piasku lub sobie grabi grabkami. A dorośli rozmawiają, mówią o tym, że życie jest trudne, że należy unikać innych dorosłych, że może coś złego nas spotkać. Dziecko koduje te myśli. Jego świadomość skupiona jest na grabkach, ale podświadomie wpływają do naszej, pod próg naszej świadomości wpływają te informacje i tam pozostają. Wyobraź sobie inną sytuację. Inne dziecko obserwuje jakąś sytuację, w której ktoś zachowuje się nie w porządku. Krzywdzi, krzyczy, szydzi i myśli sobie, ojej, to jest niefajne, to musi boleć. Lub jeszcze inna sytuacja, w której to dziecko jest bezpośrednim uczestnikiem takiej sytuacji. Ktoś z niego szydzi. Jest małe dziecko, a ktoś pokazuje, och, jaki duży chłopiec i kupa w majtki. W podświadomości powstaje wówczas przekonanie i, po, i również przechowywane są wszystkie uczucia.
I te wszystkie przekonania, które się grupują, stanowią tak zwaną świado- nauka mówi sieć neuronów. My możemy powiedzieć grupę przekonań. Grupę przekonań, która sobie drzemie w naszej podświadomości i czeka na moment, w którym może się ujawnić. Ktoś zachowa się podobnie jak, na, jak właśnie dziecko, jak dziecko było obserwatorem. Ktoś krzyknie na nas. Jesteśmy dorośli. Wiemy, że możemy zareagować, ale w głębi przypomina się tamto uczucie. I następuje ucieczka, niechęć do działania. Taki może być jeden z wzorców naszej podświadomości. Wiemy wszyscy, jak działa sztuczna inteligencja. Wiemy, że sztuczna inteligencja powstała na podstawie obserwacji naszego ludzkiego umysłu. Sztuczną inteligencję można porównać go do komputera, a komputer można porównać do naszej podświadomości. Często podaję ten przykład, że kiedy zapiszemy, mamy program w komputerze, program wysyłania przelewów. I wpiszę w tym programie, zaprogramuję, aby wychodził piętnastego każdego, każdego miesiąca przelew w kwocie pięćset złotych do firmy A B C. I wiesz dobrze, że dopóki nie wyprogramujesz tego programu, to przelew będzie wychodził. I tak działa podświadomość. Dopóki nie wyprogramujesz pewnego przekonania, to to przekonanie będzie funkcjonować. I jak komputer ma za zadanie wykonaj przelew, to twoja podświadomość ma za zadanie wykonaj program. Więc nasza podświadomość nie jest twoim wrogiem, ani nie jest przyjacielem. Ona po prostu wykonuje program i w taki sposób kieruje i steruje naszym życiem. Podam ci przykład dziewczyny, która nie ma związku, nie ma relacji, a jakaś część, świadoma część osobowości bardzo by tego pragnęła. Natomiast docieramy do różnych wzorców podświadomości, kiedy z niej szydzono, kiedy była dzieckiem, kiedy obserwowała, jak rodzice szydzili, krzyczeli na inne osoby, jak krytykowali inne osoby. Kiedy widziała takie rzeczy, w podświadomości powstało przekonanie, że świat nie jest bezpieczny. Kiedy wracamy do tych momentów, zaczynają w niej pojawiać się emocje z tamtego czasu. Ciało zaczyna drżeć, zaczyna płakać. Mówi, że jest jej zimno lub gorąco. Tobie też może być zimno, gorąco lub mogą być jakiekolwiek objawy z ciała, które świadczą, że dotarłaś, że dotarłeś do tej części podświadomości, która w tej chwili zareagowała.
I ponieważ twoja podświadomość, jej podświadomość lęka się takiego scenariusza, więc postanawia ją chronić. Nie wchodzić w żadną relację. A teraz powiem ci, w jaki sposób można odkryć te wzorce. Tylko o trzech faktach powiem. Po pierwsze, obserwuj swój świat zewnętrzny. Jest coś takiego jak metoda lustra. Wielokrotnie o tym mówiliśmy. Metoda lustra pokazuje nam, jak świat zewnętrzny wokół ciebie. Ten świat zewnętrzny jest twoim lustrem do twojej podświadomości. Odbija twoje wnętrze. Jeżeli osoba, o której mówiłam, nie spotyka żadnych osób, z którymi mogłaby nawiązać relację, a bardzo by chciała, albo spotyka takie osoby, z którymi wie, że nie nawiąże relacji, bo to nie jest dobre. Bo dlaczego tak jest? Bo w jej podświadomości jest opór. Są lęki, jest opór przed nawiązaniem relacji. Więc obserwuj swój świat. Jeżeli w tym świecie ktoś źle ciebie traktuje, to musisz mieć wewnątrz, w głębi podświadomości przekonanie, że to jest dobre, słuszne i że tak należy. Jeżeli cię krytykują, jeżeli oceniają, jeżeli nie chcą cię w jakimś towarzystwie, albo jeżeli wokół ciebie nie ma takich osób, jakie pragniesz, aby były, to znaczy masz w głębi swojej podświadomości takie przekonanie. To jest metoda lustra. Lecz jeszcze możemy tutaj przywołać inną metodę, mianowicie niedokończone zdanie. Kiedy nie wiesz, jakie są wzorce w twojej podświadomości, czegoś pragniesz, a tego nie ma, ułóż sobie proste zdanie, niedokończone zdanie. Metoda niedokończonych zdań to jest bardzo szeroka metoda, rozdziela się na wiele elementów. My powiemy sobie dzisiaj o jednym prostym fakcie. Osoba, która nie ma pieniędzy, mało zarabia, może zapytać się swojej podświadomości, dlaczego nie zarabiam. To będzie pytanie. Ale na takie pytanie często nie mamy odpowiedzi. Więc można ułożyć niedokończone zdanie. Taki manewr oszukamy podświadomość. Nie mam pieniędzy, bo... I nie zawsze otrzymasz od razu odpowiedź. Ale takie zdanie należy nie tylko powtarzać. Takie zdanie należy pisać. I kiedy będziesz pisać to zdanie, nagle przyjdzie myśl, nie mam pieniędzy, bo nie zasługuję, bo nikt w mojej rodzinie nie miał, bo jeszcze coś, jeszcze coś, jeszcze coś. I wszystkie te, zda- te dokończenia zdań, które poczujesz w swoim ciele, które wywołują twoje emocje, są tym twoim podświadomym przekonaniem, które mówi o tym, że nie masz pieniędzy z jakiego powodu, które powoduje, że odkryjesz swój wzorzec ukryty w podświadomości. I jeszcze jedną metodą, którą może uda się na początku pracy nad sobą przywołać, którą może się uda pracować, jest metoda pytań do podświadomości. Zadajesz pytania, rozmawiasz ze swoją podświadomością. I kiedy uzyskasz odpowiedź na pierwsze pytanie,